Dzisiaj w Szumnym Granku gry z lipcowego PS Plusa. Przygodowy indyk z elementami survivalu opowiadający historię lisicy, która wraz z trójką potomstwa próbuje odnaleźć czwarte zagubione dziecko. Prócz pięknej oprawy graficznej należy zwrócić uwagę na problem, jaki porusza gra, mianowicie nadmierne wykorzystywanie i niszczenie natury przez społeczeństwo. Gier z tej serii chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jednak zaznaczę, że w tej odsłonie prócz trybu fabularnego pojawia się również rozbudowany multiplayer pozwalający na rozgrywki międzyplatformowe, a także możemy rozegrać kooperacyjną mini-kampanię z zombie. Pisarz z kryzysem twórczym wraz z żoną wybierają się do pozornie utopijnego miasteczka, jednak szybko okazuje się, że lokacja bardziej przypomina mroczne miejsce akcji z ostatniej książki Alana, której on niestety nie pamięta, a do tego jego żona ginie bez śladu. Naszym zadaniem będzie eksplorowanie lokacji i odnajdywanie kolejnych stron powieści, rozwiązanie zagadki oraz walka z wrogami. Dziękuję za uwagę, po więcej takich filmów daj plusika oraz odwiedź mnie też tu.